Cześć wszystkim! Oglądacie Klocki Kanał, ja jestem Konrad, witam w mojej kolejnej wideorecenzji. Dzisiaj omówimy sobie zestaw klocków LEGO z serii Star Wars. Zestaw ten ma numer 75153 i został zatytułowany AT-ST Walker. Secik kupiłem na Allegro za niecałe 200 zł i składa się on z 449 elementów oraz z trzech minifigurek. Pierwszą figurką jest kierowca AT-ST, który ma na sobie mundur Imperium i jest wyposażony w mały blaster. Nadruki, jak zawsze u LEGO, są tu bardzo dobrej jakości i z przyjemnością się na nie patrzy. Na uwagę zasługuje również świetnie wykonany hełm oraz fakt, że ten minifig ma dwa wyrazy twarzy. Taki oraz taki. Po stronie rebeliantów stoją w tym zestawie dwie postacie. Są to jakiś szeregowy rebeliancki żołnierz oraz baze Malbus. Obie figurki wyglądają świetnie, mają super nadruki i bardzo mi się podobają, a już w szczególności podoba mi się baze Malbus i jego ogromna giwera. Broń ta prezentuje się naprawdę imponująco, jest bardzo pomysłowo zbudowana i robi ogromne wrażenie. Baze Malbus ma na główce nadrukowane dwa wyrazy twarzy. Normalny oraz wkurzony. Co tu dużo gadać, mamy tu do czynienia z dwoma naprawdę świetnymi minifigami. Przed Wami główna atrakcja tego zestawu, czyli maszyna krocząca Imperium AT-ST. AT-ST to oczywiście skrót od All Terrain Scout Transport. Maszyny te były wykorzystywane przez wojska Imperium do misji zwiadowczo-patrolowych, a także do eskorty większych maszyn kroczących, takich jak AT-AT. Słuchajcie, moje pierwsze wrażenie po zbudowaniu tego modelu jest jak najbardziej pozytywne. Już sama jego budowa była bardzo interesującym doświadczeniem, bo model ten oprócz zwykłych klocków studowych składa się również ze sporej ilości elementów technikowych i sposoby, w jaki konstruktorzy tego modelu łączyli ze sobą oba te typy elementów, są naprawdę interesujące. Myślę więc, że każdy budowniczy z klocków LEGO czegoś na temat budowy na podstawie tej konstrukcji na pewno się nauczy.
Poza tym cały ten model bardzo przyzwoicie się prezentuje. Tutaj wszystkie klocki, które go tworzą, bardzo fajnie ze sobą współgrają, bardzo fajnie odtwarzają geometrię filmowego AT-ST. Wszystkie powierzchnie geometryczne zostały tutaj ładnie zamodelowane i wykończone elementami gładkimi, technikowymi oraz brickami. A co najważniejsze, nie mamy tutaj jakiejś dużej ilości odkrytych studów, dzięki czemu nic nam nie zaburza ładnych wizualiów. Poza tym na modelu tym znajdziemy dość sporą ilość ładnych dla oka detali, takich jak na przykład jakieś siłowniczki z tylnej strony obu nóg, jakieś okrągłe osłonki na węzłach ruchomych. Mamy tutaj również bardzo ładnie zbudowane działka. Jest ładnie wykonany właz w górnej części AT-ST, a także kilka klocków, które imitują tutaj elementy systemu wentylacyjnego całej tej maszyny kroczącej. Jestem również bardzo zadowolony z tego, że pomimo faktu, że środek ciężkości tej konstrukcji jest położony dość wysoko, to jest ona dość stabilna. No tutaj obie nogi są dość lekkie, natomiast ta górna część obrotowa jest dosyć ciężka i pomimo tego cała ta konstrukcja dość stabilnie utrzymuje się na swoich dwóch nogach. Teraz tak, jeśli chodzi o uzbrojenie, to główną bronią AT-ST są oczywiście dwa ciężkie działa laserowe przeznaczone do walki na daleki dystans. Z obu tych działek możemy sobie postrzelać, wykorzystując te oto dwa popychacze znajdujące się w tylnej części konstrukcji. Wystarczy, że je pstrykniemy i nasza machina oddaje w ten sposób salwy. Na powierzchni bocznej zamocowano lekkie działa laserowe. Te działka są przeznaczone do starć na bliskie dystanse. Natomiast z tej strony znajdziemy wyrzutnie granatów. Nasz model jest całkiem pozowalny. Możemy tutaj oczywiście poobracać sobie górną częścią AT-ST. Możemy to robić bezpośrednio przy użyciu naszej dłoni, ale możemy w tym celu wykorzystać również to oto pokrętło. Ono przez system wałków oraz kół zębatych jest połączone właśnie z tą częścią obrotową. No i w momencie, kiedy będziemy kręcić pokrętełkiem, to część obrotowa AT-ST również będzie się obracać. Zginać możemy również obie nogi w tym miejscu, z tym, że ja nie proponuję zginać ich bardziej niż o jeden skok, ponieważ po przesunięciu o jeden skok AT-ST jest jeszcze stabilny. Natomiast jeśli zegniemy go o jeszcze jeden skok, to nasza konstrukcja traci na stabilności i zaczyna się przewracać. Także według mnie najlepszym położeniem jest położenie startowe. Jeśli chodzi o funkcje specjalne tego zestawu, to możemy sobie tutaj jeszcze otworzyć ten oto właz i uzyskać w ten sposób dostęp do kabiny sterowniczej, ale po otworzeniu samego włazu dostęp do kabiny jest dość mocno ograniczony. Aby zwiększyć ten dostęp, wystarczy, że podniesiemy całą górną pokrywę i teraz możemy już bez żadnych problemów zobaczyć, co jest w środku. A w środku znajdziemy sprzęt oraz aparaturę komputerową przeznaczoną do sterowania AT-ST. No dobra, chyba powiedziałem Wam już wszystko, co chciałem na temat tego zestawu. Słuchajcie, myślę, że każdy znajdzie w nim coś dla siebie. Kolekcjonerzy na pewno będą sobie mogli postawić ten model na półkach jako dekorację. Miłośnicy klockowych Gwiezdnych Wojen oraz zabawy w Gwiezdne Wojny na pewno będą usatysfakcjonowani tym, że model zawiera masę funkcji bawialnych. Natomiast budowniczy na pewno się ucieszą, że model ten składa się z wielu interesujących elementów, które będą oni mogli wykorzystać na swoich własnych mocach. Ja oceniam ten set na 8 na 10 punktów i gorąco go Wam polecam. Dziś będę już powoli kończył ten odcinek. Przypominam o łapkowaniu, komentowaniu oraz o udostępnianiu wszystkich moich filmów. Na dziś to już wszystko. Trzymajcie się, cześć!